Mądry i piękny nie musi harować. Mądry i piękny nie musi harować. Mądry i piękny nie musi harować. Wystarczy, że sprytnie umie. Mądry i piękny nie musi.
Co to jest? Co ismina co
Dobra, nie poszło jeszcze raz. Gotowały się dziewczyny?
Śmiejcie się na zdrowie, moje małe pączki! Jeszcze wam pokażę, co potrafią moje sprytne rączki!
Making of.
O kurde. Dobra.
O Jezu, zapomniałam.
Że mieliśmy skakać. E, pierwszy...
Mieliśmy skakać przez przeszkody. E, miała lata i pojechała pierwsza. E, I nie poszło dla nas bardzo niezrozumiałe. Tak jakby nagle jakaś...
Potrzebne są do tego...
Ale te wej... Te...
I to ja wam pokażę, jak to powinno być przejechane.
Ismino, mam coś dla ciebie. Chodź na chwilkę.
Nie, możesz podnieść buzię. O. Tak.
Nagrywacie to?
Tak.
Okej, to już raz.
Poszło.
Policjant porządku pilnuje. W pasach przechodniów patroluje. Mam tę moc, mam tę moc! Wydaj rozłożę koc!